Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale serii Skrzydłowy. Widzimy się na mapie Whistle. Jak wy to oglądacie, to już kilka dni temu sobie tutaj grałem i w końcu jest to jakiś lepszy meczyk. Tutaj asysta w tej rundzie się zdarzyła, ale teraz przechodzimy do rundy, gdzie będą kille. A cała zabawa zaczyna się dopiero w trzeciej rundzie. Ale lepiej później troszkę niż wcale. <clears throat> Tańczymy sobie. Tak. Od prawej do lewej, nie wiadomo skąd gość wyjdzie. No i w końcu te moje kille nadeszły.
No do the flashbang.
W pierwszych dwóch rundach mój teammate tutaj zdobył 2 razy po 2. Także już myślałem, że on zrobi tutaj cały mecz i ja będę bez killi. I przed nami czwarta runda. Jeszcze tutaj tylko ten jeden kill udało się zdobyć. No, tu nawet już nie zdążyłem nic, mój teammate pokazał po prostu, co potrafi. Piąta runda przed nami, a tu zostaje 1 na 2. Już udaje się jednego wyeliminować i pozostaje ostatni typek. Nie wiem, czy to była teraz ta runda. Chyba ta. Tak, to będzie ta runda. W tej rundzie chyba mnie znienawidził.
No do the flashbang.
Też pewny siebie. Ja od pleców go atakuję. Zawał murowany. <laughs> Chyba mnie znienawidził przy tej rundzie. No i mamy kolejną ósmą rundę. Tu już mogę wam zdradzić pewną rzecz. Przy każdej rundzie już udaje mi się zabić tylko po jednym killu. Także lecimy dalej. Dziewiąta runda, pistoletówka. Moje ulubione Glocki. Lepsze oczywiście niż USP. No i wygrywamy tę rundę. Mamy 7-2. No i 11. runda. 2 na 1 mamy. I ten kill należy do mnie. Odbiorę mu marzenie o 11 killu. Mój kill 8. Nadeszła pora na ostatnią rundę w tym meczu. No i runda, gdzie mamy właściwie już po meczu. No i słuchajcie, tak wygląda końcowa tabela. On 11 killi, ja 9. Tamten typek tak za bardzo nie zagrał, nic właściwie nie pokazał wielkiego. Ale najważniejsze jest to, że Whistle ponownie zdobyte. A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy. I widzimy się w następnych filmach. Siemka.